Widzę, że jesteście wydripowani od stóp do głów. Chciałem się was zapytać, how much is your outfit? Może od dołu polecimy.
Dobra, to buty, pamiętam, w Vitkacu kupowałem, nie wiem, z 3200 bodajże. Potem spodnie z Zary z dwie stówki, pasek LV też z dwa koła pamiętam. Potem mamy saszetkę LV, w Dubaju też kupowałem w LV, to zapłaciłem 3000. No i kurtka, nie wiem, no z 2000 Monclera. Mamy potem sweter Polo, to będzie z 800 zł. I potem mamy koszulkę Boss pod spodem z 300.
No powiem ci, że jest grubo, ale dobra, teraz lecimy z drugim ziomem. Ziomal tutaj widzę ma Majkę. Dobra, dawaj, lecimy też od dołu, widzę, że Air Force z Roleplaysem.
No. Tak, kupowałem ich za 800 zł, spodnie Basic Zara z 200 zł, kurtka Moncler to było, płaciłem, dostałem na święta, to 6000 chyba, zwykła koszulka, nie pamiętam skąd, Zary chyba też chyba z 150 zł, no i tu chyba wszystko, no jest zegarek, Hublot
A zegarek? Uuu, pokaż, stary, jest tutaj grubo. Hublot.
i to dostałem na urodziny od taty 80 tysięcy.
Pff, chłopaki, no powiem wam, że chyba rozbiliście bank. Dobra, i powiedzcie mi teraz, skąd wy bierzecie kasę na te wszystkie ciuchy? Czy tutaj rodzice trochę pomagają?
Rodzice, najbardziej rodzice akurat.
Ale też sami pracujecie, coś tam oszczędzacie, czy jednak rodzice pomagają głównie?
Zwykle rodzice, ale tak to mam, też zajmuję się swoimi tam tylko rzeczami.